Zapraszam Cię na nową, kolorową bajkę.
Tosia i Złośniczek. Tosia była pogodną dziewczynką. Najbardziej lubiła malować kredkami świecowymi, bawić się z siostrą w dom i skakać na trampolinie w ogrodzie. Zwykle dużo się śmiała i miała w głowie mnóstwo pomysłów. Ale od pewnego czasu w Tosi zaczęła mieszkać mała burza. Pojawiała się nagle jak chmura, która zasłania słońce. Z początku była to tylko chmurka, krótkie naburmuszenie albo skrzywiona mina. Ale z każdym dniem burza robiła się większa. Kiedy siostra zabierała kredkę bez pytania, Tosia krzyczała: „Oddaj, to moja!” I tupała nogą tak głośno, że aż kot uciekał pod kanapę. Kiedy mama prosiła, żeby posprzątać klocki, Tosia mówiła: „Nie będę, zawsze tylko sprzątam.” I trzaskała drzwiami od pokoju. A nawet przy stole, gdy tata podał naleśnika trochę bardziej przypieczonego, Tosia marszczyła brwi, rzucała widelec na talerz i obrażała się na cały obiad. Rodzice martwili się i próbowali tłumaczyć, że każdy czasem się złości, ale nie można pozwolić, by złość nami rządziła. Siostra często płakała, bo nie rozumiała, dlaczego Tosia tak łatwo się denerwuje. A Tosia sama czuła, że coś jest nie tak, tylko nie wiedziała, jak to zatrzymać. I właśnie wtedy pojawił się on. Pewnego ranka, gdy Tosia obudziła się ze zmarszczonym czołem i głośnym westchnieniem, w kącie pokoju zauważyła dziwnego stworka. Siedział między lalką a pudełkiem klocków. Miał sterczące włosy, czerwony nos i oczy jak dwa guziki. Jego uśmiech był trochę psotny, trochę złośliwy. „Kim ty jesteś?” spytała Tosia, przecierając oczy. „Jestem Złośniczek”, odpowiedział ochoczo. „Zawsze przychodzę tam, gdzie ktoś się złości, a ty jesteś w tym naprawdę dobra. Tosia aż otworzyła buzię ze zdumienia. Ty mówisz? Oczywiście, zachichotał. I nie tylko mówię, potrafię też podpowiadać. Chcesz, żeby twoja złość była jeszcze większa? Mogę ci w tym pomóc. I od tej pory Złośniczek nie opuszczał Tosi ani na krok. Kiedy siostra znów pożyczyła jej kredkę, Złośniczek szepnął. Krzycz! Zabrzmij tak, żeby cała rodzina wiedziała, że jesteś zła. Tosia krzyknęła i tupnęła, a stworek uśmiechnął się szerzej i urósł o pół głowy. Na podwórku, kiedy koleżanka z sąsiedztwa nie chciała się zamienić lalkami, Złośniczek syknął. Obraź się, rzuć lalkę na ziemię. Tosia zrobiła tak, a Złośniczek klasnął w dłonie i znów się powiększył. W szkole, gdy Tosia nie została wybrana do drużyny na WF-ie, stworek podskakiwał i krzyczał: Powiedz im, że są głupi.
Tosia tak właśnie zrobiła, a dzieci spojrzały na nią zdziwione. A złośniczek? Urosnął tak, że ledwo mieścił się pod ławką. Za każdym razem, kiedy Tosia słuchała jego podpowiedzi, robiła się bardziej samotna, a w jej sercu pojawiał się dziwny ciężar. Bo choć w chwili wybuchu czuła się silna, to później czuła pustkę i smutek. A złośniczek? Był coraz większy, silniejszy i głośniejszy. Tosia szybko przekonała się, że każda złość zostawia ślad. Nie był to ślad na podłodze ani kredce, którą rzuciła, ale ślad w powietrzu, w spojrzeniach ludzi i w jej własnym sercu. Rano, kiedy wstała i spojrzała na siostrę, poczuła dziwną ciszę. Siostra zwykle od razu zaczynała rozmowę, pokazywała rysunki, śmiała się z Tosi żartów, a tym razem przyglądała się jej z ostrożnością. Czy znowu będziesz się złościć? Spytała cicho. Tosia spuściła wzrok. Nie chciała, żeby tak myślała, ale wciąż słyszała w głowie złośniczka. Powiedz jej, że jest głupia, obrażaj ją. W szkole sprawy wyglądały jeszcze gorzej. Na lekcji plastyki, gdy koleżanka wzięła kredkę, której Tosia akurat potrzebowała, serce zabiło jej mocniej. Wtedy złośniczek szepnął. Krzycz, pokaż, kto tu rządzi. Tosia krzyknęła, wyrwała kredkę i uderzyła nią w zeszyt. Koleżanka uroniła łzę, nauczycielka spojrzała surowo, a Tosia poczuła nagle, że wcale nie jest silna, tylko smutna i samotna. Każdy wybuch powiększał złośniczka. Kiedy była mała złość, stworek był niewielki i ledwo widoczny, ale teraz, po kilku tygodniach, wyrósł tak duży, że ledwo mieścił się w pokoju. Czerwone włosy sterczały na wszystkie strony, oczy lśniły jak węgielki, a uśmiech był tak szeroki, że przesłaniał mu połowę twarzy. Widzisz, Tosia, mówił złośniczek, trzepocząc rękoma. Ile mocy ci dałem, teraz możesz krzyczeć, tupnąć, rzucić czym chcesz i wszyscy będą się bać. Tosia poczuła w żołądku dziwne kłucie. Nie chciała, żeby ludzie się bali. Nie chciała też, żeby koleżanki płakały. Ale stworek był tak głośny w jej głowie, że przez chwilę trudno było mu się oprzeć. Kiedy wracała ze szkoły, w domu czekała na nią mama.
Tosiu, powiedziała spokojnie. Czy coś się stało w szkole? Tosia zaczęła opowiadać, ale złośniczek co chwilę podsuwał słowa. Oni cię nie rozumieją, powiedz, że to ich wina. Nie, nie, szepnęła w myślach. Nie chcę. Mama uśmiechnęła się delikatnie. Wiesz, każdy czasem się złości, ale trzeba ją oswoić, nie pozwolić, żeby rosła w środku jak złośniczek. Tosia spojrzała w stronę kąta pokoju. Stworek siedział tam i uśmiechał się, jakby czekał na kolejny wybuch. A dziewczynka poczuła nagle, może istnieje sposób, żeby zmniejszyć jego moc. Ale zanim mogła spróbować, złośniczek znów wyszeptał. Pokaż im, kto tu rządzi. I tym razem Tosia poczuła, że jeśli znów go posłucha, zrobi krzywdę komuś, kogo kocha. To był moment, kiedy dziewczynka zdała sobie sprawę, że każdy wybuch nie tylko rani innych, ale i jej samej odbiera spokój. Im dłużej pozwalała złośniczkowi rządzić, tym smutniejsza się czuła. Tosia postanowiła, że następnym razem spróbuje inaczej. Zamiast słuchać złośniczka, spróbuje zrozumieć swoją złość. To był pierwszy krok w nauce, że można być wściekłym, a jednocześnie nie krzywdzić innych i nie dać rosnąć złośniczkowi. Po tamtym trudnym dniu Tosia długo nie mogła zasnąć. W pokoju było cicho, ale w jej sercu burza wciąż dudniła. Złośniczek siedział obok półki z książkami i bębnił palcami po desce. No co, Tosiu? Mówił szyderczo. Czemu nie krzyczysz, czemu nie tupiesz? Przecież zawsze to robiłaś. Bo mam dość, wyszeptała dziewczynka do poduszki. Nie chcę, żebyś ciągle rósł. Nie chcę, żeby siostra płakała przez ciebie. Stworek przewrócił oczami i skrzyżował ręce. To przez ciebie, syknął. Ja tylko pomagam, żebyś była silniejsza. Ale Tosia nie była już tego taka pewna. Następnego dnia wybrała się do dziadka. Lubiła jego mały domek z ogrodem pełnym pomidorów i ziół. Dziadek zawsze słuchał uważnie i nigdy nie wyśmiewał. Kiedy Tosia opowiedziała mu o swoich kłótniach, wybuchach i o złośniczku, dziadek nie zdziwił się ani trochę. Wiesz, Tosiu, powiedział spokojnie, każdy z nas ma swojego złośniczka, ja też, twoja mama też, tylko że nie każdy go widzi tak wyraźnie jak ty. Dziewczynka otworzyła szeroko oczy.
Naprawdę? Ty też masz? Oczywiście. Kiedy byłem mały, Złośniczek krzyczał, żebym rzucał piłką w kolegów, kiedy przegrywałem. Krzyczał, żebym tupał nogami, kiedy mama mówiła nie. Ale wiesz, co odkryłem? Dziadek pochylił się i uśmiechnął. Że złośniczek maleje, kiedy ja biorę głęboki oddech. Oddech? Zdziwiła się Tosia. Tak, spójrz. Dziadek wciągnął powietrze tak mocno, że brzuch zrobił się jak wielki balon, a potem powoli wypuścił. Spróbuj. Tosia nabrała powietrza, aż poczuła, że w brzuchu ma całą chmurę powietrza i powoli wypuściła. Coś w środku jakby się uspokoiło. A teraz policz w myślach do 5, dodał dziadek. To daje czas, żeby złość przestała krzyczeć w uszach. Tosia zamknęła oczy. 1, 2, 3, 4, 5. Kiedy otworzyła, zauważyła, że złośniczek siedzący w kącie altany dziadka był mniejszy. Nie ogromny i straszny, tylko trochę pomarszczony i nadąsany. Widzisz? Uśmiechnął się dziadek. On nie znika, bo złość zawsze będzie w nas mieszkać. Ale teraz ty decydujesz, czy pozwolisz jej rosnąć, czy ją uspokoisz. Tosia poczuła, jak w sercu pojawia się nadzieja. To znaczy, że mogę być silniejsza od złośniczka? Dokładnie tak. Pokiwał głową dziadek. Złość to tylko energia. Możesz ją zmarnować na krzyk albo tupanie, ale możesz też zmienić ją w coś dobrego. W rysowanie, bieganie, skakanie, rozmowę. To ty wybierasz. Złośniczek prychnął, ale Tosia po raz pierwszy uśmiechnęła się do niego odważnie. Widzę cię, powiedziała cicho, ale to ja decyduję. I wtedy stworek naprawdę się skurczył. Następnego dnia Tosia wracała ze szkoły razem z mamą i młodszą siostrą. W sklepie mama powiedziała: dzisiaj kupujemy tylko chleb i mleko, lizaka nie będzie. Złośniczek od razu wyskoczył zza koszyka, napompował się jak balon i zaczął krzyczeć. Krzycz, Tosiu, rzuć się na podłogę, powiedz, że to niesprawiedliwe. Dziewczynka poczuła, jak w gardle rośnie jej krzyk, ale wtedy przypomniała sobie dziadka. Zamknęła oczy i wzięła głęboki oddech, aż brzuch zrobił się jak balonik. 1, 2, 3, 4, 5.
Otworzyła oczy i zamiast krzyku powiedziała: Szkoda, że dzisiaj nie możemy, ale może innym razem? Mama spojrzała zaskoczona, a złośniczek zmniejszył się i usiadł na półce z herbatą obrażony. Kilka dni później na podwórku koleżanka przypadkiem nadepnęła Tosi na nową kredkę. Złośniczek od razu zaczął podskakiwać. Teraz tupnij nogą, powiedz, że już nie jesteście koleżankami. Dziewczynka poczuła, że zaraz wybuchnie, ale przypomniała sobie drugą radę dziadka. Złość to energia, którą można zmienić. Wzięła głęboki oddech, policzyła do 5, a potem powiedziała: Ej, to była moja ulubiona kredka, ale chyba to niespecjalnie, prawda? Koleżanka spojrzała przepraszająco. Oj, naprawdę nie chciałam. Weź moją fioletową w zamian. Złośniczek prychnął i skurczył się jeszcze bardziej, tak że był ledwie wielkości myszy. Najtrudniejszy test przyszedł wieczorem w domu. Siostra Tosi przypadkiem przewróciła wieżę z klocków, którą dziewczynka budowała prawie godzinę. Złość w środku zrobiła się ogromna jak smok. Złośniczek urósł tak, że aż nie mieścił się w pokoju. No już, Tosiu, zaryczał. Krzyknij, popchnij ją, zobacz, jak zniszczyła twoją budowlę. Tosia naprawdę chciała wybuchnąć, ale wzięła jeden oddech, potem drugi i trzeci. Policz. 1, 2, 3, 4, 5. Spojrzała na siostrę, która miała łzy w oczach. To była moja wieża. Zaczęła Tosia, a głos jej drżał. Ale wiem, że nie zrobiłaś tego specjalnie. Zbudujemy razem nową. Siostra uśmiechnęła się przez łzy i od razu usiadła obok. Złośniczek syknął z niezadowoleniem, ale nagle zrobił się malutki jak biedronka i schował się pod dywan. Tego wieczoru Tosia poczuła coś niezwykłego. Po raz pierwszy to nie złośniczek decydował o jej zachowaniu, tylko ona sama. I choć wciąż czuła złość, wiedziała, że umie ją zatrzymać i zmienić w coś dobrego. Kilka dni później w szkole odbywał się konkurs plastyczny. Tosia bardzo chciała wygrać. Malowała najstaranniej, jak potrafiła, ale gdy zobaczyła pracę innych dzieci, kolorowe, piękne, pełne szczegółów, poczuła, jak w brzuchu znów zaczyna buzować gorąco. Złośniczek, który ostatnio krył się w cieniu, wyskoczył z triumfem. Ha, no widzisz, oni są lepsi. Zaraz się zezłościsz, porwiesz swoją kartkę i pokażesz wszystkim, jaka jesteś wściekła.
Tosia wzięła głęboki oddech. Policzyła w myślach raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale tym razem zrobiła coś jeszcze. Spojrzała na złośniczka spokojnie i powiedziała: Wiesz co? Dzięki, że mnie ostrzegasz. Widzę, że się boję, że przegram, ale nie muszę krzyczeć. Mogę się starać i cieszyć, że inni też pięknie malują. Stworek aż się zatrzymał, jakby nie wierzył własnym uszom. Co? Ty dziękujesz mi? Spytał zdumiony. Tak, odpowiedziała Tosia, bo złość pokazuje mi, co jest dla mnie ważne. A ważne jest, że lubię malować, a nie tylko wygrywać. I wtedy wydarzyło się coś niezwykłego. Złośniczek nagle zmienił kolor. Z czerwonego i czarnego na ciepły pomarańcz. Zamiast wyglądać groźnie, zrobił się zupełnie przyjazny. Nadal miał rogi i ogonek, ale uśmiechał się nieco nieśmiało. Może mogę ci pomagać? Zapytał. Będę przypominał, że złość to sygnał, ale już nie będę cię popychał do krzyku. Tosia poczuła, jak w jej sercu robi się lekko. Dobrze, możesz zostać, ale pamiętaj, to ja decyduję, co z tym sygnałem zrobię. Stworek skinął głową i usiadł cichutko na jej ramieniu, maleńki jak breloczek. Od tej pory już nie straszył, tylko szeptał: Hej, coś cię denerwuje, oddychaj, pomyśl. Kiedy ogłoszono wyniki konkursu, Tosia nie zajęła pierwszego miejsca, ale wcale nie płakała, nie krzyczała. Była dumna ze swojego obrazka, kolorowego domu z ogrodem, w którym pod lipą siedział dziadek, a obok bawiła się ona sama z siostrą. Wracając do domu, Tosia podskakiwała lekko i śmiała się razem z mamą. Złośniczek siedział spokojnie w kieszeni jej plecaka i nucił cichą melodię. Tosia już wiedziała, złość nie jest jej wrogiem, tylko nauczycielem. A cierpliwość, oddech i odwaga pozwalają zamienić burzę w słońce. Każdy z nas ma swojego złośniczka, czyli złość. Nie można go wyrzucić ani udawać, że go nie ma, ale można go oswoić, nauczyć się go słuchać i decydować, co z nim zrobić. Dzięki cierpliwości, spokojnemu oddechowi i odwadze można zamienić złość w siłę do działania i w troskę o innych.
Koniec.
Dziękujemy za wysłuchanie naszej wieczorynki. Zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych bajek.